Kumacie, słuchajcie, wchodzę do Biedronki, kupuję kolę, podchodzę do kasy i mówię: proszę panią, ja gumki poproszę. Ona mówi, e, nie ma problemu, e, mam orbity truskawkowe, mam e, waniliowe, mam Old Spice'a. Mówię, co to kurwa jest Old Spice? Co to jest kurwa guma Old Spice? Mówię do niej, proszę panią, no gumki do... Ona mówi, dalej nie wiem, o co panu chodzi. Mam orbitki truskawkowe, waniliowe. W ogóle żuliście kiedyś e, waniliowe orbity? Weź napisz w komentarzu, jak żułeś waniliowy orbit. Nie żułeś? No kurwa, jak mogłeś nie żuć waniliowego orbitu? Al, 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 albo Old Spice'a. No i mówię do niej, tak po cichu, naprawdę tak po cichu. Proszę panią, di- diureksy. A ona mówi, a dobrze, dobrze. Kinga! Biegnij po diureksy, kurwa, bo klient chce! Pośpiesz się, zapierdalaj z tym wózkiem widłowym! Słuchajcie, podchodzi do tej kasy z tym wózkiem widłowym, kurwa, niczym Ghost Rider się wpierdoliła w kolejkę. Daje mi tą jedną paczkę jebanych diureksów, mówi dziewiętnaście pięćdziesiąt, a ja mówię, mam osiemnaście. No to wypierdalaj ze sklepu, przyjdź, kurwa, jak będziesz miał gotówkę.